Witam i o zdrowie pytam. Do nagrania tego krótkiego filmiku zachęciła mnie następna osoba, taka z mównicy, ona prze, o, z mównicy mówiła o tym produkcie u nas w Sejmie, kobieta, nie pamiętam jej nazwiska, bo już tych wariatów mi się nie chce spamiętywać. Jest ich tyle, że ja, w ogóle ja nie wiem, skąd Donaldinho ich wziął. Mi się wydaje, że w psychiatrykach brakowało miejsca, lekarze nie mieli co z wariatami robić, podstawili dwa autobusy, chodźcie, będziemy rządzić, wsadzili ich i powieźli na Wiejską i tak kurwa siedzą. Innej, innej możliwości nie ma. I, i ta pani mnie zachęciła do y, nagrania tego krótkiego mojego monologu, wywodu, ale muszę to, no muszę, muszę, no. Rzecz jest y, już y, od jakiegoś czasu y, na rynku, nieważne. Jest to niesamowita myśl, myśl technologiczna ludzi, fantastycznych zresztą, z Unii Europejskiej. To jest, tam są gwiazdy po prostu, to są, to jest coś niesamowitego, tak? No. W tym czasie, gdy y, Chińczycy wypuszczają coś takiego, nazwane chińskie Porsche, w tym czasie, gdzie Elon Musk chce lecieć, y, wysłać pierwszych ludzi dwa tysiące dwudziesty ósmy, dwa tysiące dwudziesty dziewiąty, tak, a u nas chyba w dwa tysiące trzydziestym piątym będzie zakaz samochodów, tak? W tym momencie, nie wiem, dla mnie tak jakby wymyśleć koło na nowo, to jest coś niesamowitego, to jest dla mnie myśl technologiczna tych biurokratów z Unii Europejskiej, są niesamowite, światłe umysły, to jest, w tym momencie Unia Europejska robi to. To jest coś niesamowitego, rozumiecie? No kurwa, nie odpadnie już ci nigdy nakrętka od butelki. No ja pierdolę. No jakie to było potrzebne, no to, to trzeba sobie wyobrazić. No przecież wcześniej, kurwa, jak kupiłem se tą kolę, czasami whisky do tego dolałem, wymieszałem, tak? Odkręciłem, kurwa, zostawiłem gdzieś nakrętkę, a tu pół coli, no i chuj, wylewa się, no tragedia, nie ma gdzie tego schować. A dzięki temu, a dzięki temu, urząd-, dzięki tej myśli technologicznej, korek jest zawsze przy butelce. Już nie ma problemów, żeby gdzieś kola się rozlała, a nie daj Boże, jak jest z whisky zmieszana. Przecież to jaka szkoda jest niesamowita. Dziękujemy, dziękujemy ludziom z Unii Europejskiej. Jesteście fantastyczni, po prostu wasze pomysły biją wszystkich na głowę. Chińczycy nie wiedzą, co się dzieje. Nie wiedzą, jak oni wcześniej mogli na coś tak cudownego nie wpaść. Ludzie, przecież to jest, to jest jakby, no mówię, wymyślenie koła na nowo. To się... Aj, aż jestem normalnie, aż mam dreszcze na skórze. Coś niesamowitego. Coś niesamowitego. Nie wiem nawet, jak to, nie wiem, jak to dalej, kurwa, komentować. I myślę, że Na podsumowaniu tego fantastycznego i tego króciutkiego filmiku zakończymy, a ja i będę dalej szukał i będę se nagrywał, bo co pozostało, kurwa, no. Płakać nie będziemy, no. Trzeba się trochę pośmiać, nie? Jak ktoś trafi na ten filmik, to łapka w górę, jak mówi ziomek, subskrypcja. Jak ktoś się nie zgadza, może se tam pisać, co chce. Pozdrawiam. Na razie.